A co on tutaj kupił znowu? Znowu nowy nabytek? Następca Famarola. <laughs> Także witajcie, witam Was. Dzisiaj kolejna prezentacja nowego nabytku. Tym razem zestaw uprawowo-siewny marki Kuhn. Brona model HR 3030, siewnik Sitera 3030-24. I tak, od początku może zacznę. Brona posiada wał Packera. Ja osobiście bym wolał gumowy, no ale ten jest trochę lżejszy, no i tańszy. Tutaj przeszedłem mokry teren. Jest naprawdę dość wilgotno. Ja tutaj sieję sobie kawałek trawy. Po pryzmie odsiewam, po prostu żeby to razem kosić, bo tutaj już się pryzmy nie będzie robić. Jest w miarę mokro, a jak widać wał się oblepił tylko po bokach. No myślę, że nie będzie tragedii. Myślę, że tego wału nie będziemy wymieniać z czasem. Mam taką nadzieję bynajmniej. Także tak, pokażę Wam zęby. Tutaj mamy takie zabezpieczenie od kamieni. Już się trochę naobkręcało, no ale wiadomo, wilgoć. Dalej mamy włókę, taką listwę, którą regulujemy wysokość tutaj. W tej chwili nie będę regulował, ustawiłem tak na razie pi razy drzwi. Zobaczyć, jak to wszystko pracuje, no i ładnie nam tutaj wyrównuje. Myślę, że na razie tak zostanie i tak to będę w zbożu później regulował. Tak, tutaj regulujemy wysokość wału, co za tym idzie głębokość pracy brony. Teraz ustawiłem trochę głębiej, bo z początku płytko szło, ale do siewu zboża to będę tam ustawiał, nie wiem, myślę, że te 7 cm, 8, może 10, zobaczy się, zależy na jakiej ziemi. Żeby to nam głęboko nie robiło, tylko wiecie, tam z wierzchu wyrównywało. Dalej, tutaj mamy śrubę po jednej stronie, jak i również po drugiej, którą regulujemy głębokość siewu. Tutaj mamy taki klucz, od razu w zestawie dali. Tutaj też mamy taki drut, taki kulas, którym my regulujemy tutaj docisk, te sprężyny, ale to już jest ustawione. Tutaj bierzemy ten klucz. No i tutaj mamy skalę. W tej chwili mam ustawione między E a D. Tutaj patrzyłem, gdzieś mniej więcej jest na 2 cm trawa posiana. No nie ma co głębiej siać, zboże pewnie się ustawi być może troszkę głębiej. Ja będę zresztą na polu mierzył, to będę wiedział dokładnie. Tutaj to wiecie, kawałek obsiać tej trawy, to tam. I ten tutaj już chyba wszystko. Wejdę, pokażę wam skrzynię.
Skrzynia o pojemności 800 litrów. Zobaczę, ile nam zostało. No jest, jeszcze jest. Akurat tutaj starczy, nie to resztę dosypie się, obsieje, jak już się tamtą pryzmę skończy. No skrzynia już dość potężna. Już można wsypać i tylko siać i siać. Już trochę nam wejdzie. Dobra, podniesiemy. Tutaj mamy koło napędzające. Redlice oczywiście talerzowe. Dalej kółka dogniatające. Myślę, że już nie będzie potrzeby wałowania. No zobaczymy, jak to będzie. Ale po tych kółkach jest w miarę twardo, ta ziemia jest zagęszczona. I pewnie już się nie będzie wałować. Zresztą wyjdzie tam przy robocie. Na końcu mamy zgarniaki, które nam te ślady zarównują po kółkach dogniatających. Tak jak tutaj, zobaczcie. Ja tutaj wolno chodzę, bo chcę, żeby to ładnie tam się urównało. Tutaj widzicie te ślady po kółkach. To ja będę szybciej chodził, to to powinno się ładnie nam zagarniać. Jak nie, to tam też jest regulacja na sprężynie. Chociaż tutaj to jest tylko od pracy. Tutaj wyjmujemy tą zawleczkę i kręcimy sprężyną. Tutaj mamy fajny taki wysięgnik do próby kręconej, gdzie możemy sobie zawiesić kosz. Zaraz chwilę pokażę kosz. Tutaj mamy skrzynię. O, tutaj to już nie będę wyjmował. Będę musiał tylko kupić sobie wagę hakową, bo mam taką zwykłą, wiecie, elektroniczną, na którą się stawia wiaderko. Tak zresztą teraz robiliśmy próbę, bo jeszcze tamtej wagi hakowej nie mam. Tutaj będę sobie zawieszał i badał. Tutaj mamy rynienki do próby kręconej. Zresztą już mniej więcej wiem, o co chodzi. Już próbę jedną robiliśmy tutaj przy uruchomieniu, bo pan przyjechał przedwczoraj bodajże. Wszystko tam poustawiane było w siewniku i tak dalej. Trochę mnie też szkolił. Ja już mniej więcej wiem, co i jak, mam ściągniętą aplikację. Fajna sprawa, bo wybieram zboże, ile chcę wysiać na hektar i nam pokazuje ustawienia. Tutaj ustawienie na skrzyni. Ustawienie, to pokażę jeszcze raz. To ustawienie na skrzyni. Tutaj mamy korbę do próby kręconej zarówno i do opuszczania tutaj tych no, lejków.
A i tutaj ustawiamy sobie aparaty wysiewające. No to praktycznie wszystko na jedynkę, to tylko do grubszego ziarna, na przykład, nie wiem, grochu na dwójkę. I tutaj też ustawiamy aparaty wysiewające. Tutaj ta śruba mikrometryczna, gdzie możemy dokładniej ustalić dawkę, jak na przykład nam w próbie wyjdzie troszkę nieduża różnica, no trochę czy za dużo, czy to za mało, to tutaj sobie albo zwiększamy lekko, albo zmniejszamy. Tutaj zabezpieczamy, o. I tutaj tak samo na jedynkę. I co tutaj więcej? Siewnik naprawdę bardzo mi się podoba. Jest to najnowsza wersja Kuhna. Warto było na nią poczekać, bo czekam na nią już od wiosny. Miała być na wiosnę, miałem już siać tym zestawem mieszankę. No ale niestety nie wyszło. Ale myślę, że warto było poczekać. Naprawdę ten nowszy model już dużo lepiej się prezentuje od starszego. Zobaczymy, jak się będzie nim robić. Tak, waga siewnika bodajże to na 100. Tam mamy na tabliczce, ale to tam jest napisane ładowność. Właśnie nie wiem, gdzie to jest ten waga. Tam mamy unladen tą ładowność. Ale jeśli się nie mylę, to na 100, pustego oczywiście. I masa brony mamy tona 685. Tutaj jeszcze mamy taki wskaźnik. Nie, to będzie po drugiej stronie. Wskaźnik poziomu maszyny. Teraz oczywiście podniesiony, to jest tył w górze. Tutaj zobaczcie, strzałka. Bronę sobie ustawiamy również przy opuszczeniu tutaj, nie wiem, na przykład poziomicę albo na oko. Najważniejsze, żeby tutaj siewnik się zgadzał, żeby był wypoziomowany. Tutaj mamy łącznik hydrauliczny od siewnika, gdzie właśnie regulujemy ten poziom siewnika. I co więcej, maszyna jest podłączona pod Isobus, także będę siał z Isobusa. Za chwilę też wyjdę, Wam pokażę. No, znaczniki tutaj potrzebne i niepotrzebne. Zawsze to jakoś dokładnie będzie szło, no i nie będziemy musieli tam się patrzeć na koło, jak to idzie, tylko siedzimy wyprostowani. Troszkę wygodniej jest siać, no ale też mogłyby być zbędne, no ale są to są. Także dobra, wsiadamy teraz do środka, pokażę Wam, też mam sterownik, bo po prostu nie można było zmniejszyć szerokości lanco do pryskiwacza do ścieżek tutaj na Isobusie. I ten, ale zmienione już tutaj było na sterowniku i automatycznie zmieniło się tutaj, także myślę, że będę mógł siać bez sterownika. Odpalimy sobie.
I za chwilę Wam pokażę. Tutaj będę korzystał również z funkcji w Valtrze, jaką jest wyłączanie WOM-u przy podnoszeniu. To dobra sprawa właśnie do brony. No już teraz ja jestem zadowolony, bo będę mógł sobie robić ścieżki. No i wjeżdżać od razu w orany i siać, a nie takie wcześniej agregatować, siać, jeszcze wałować, a teraz praktycznie trzy roboty mamy z głowy. Tego zboża jakoś dużo się nie sieje, bo tak zazwyczaj 40-30 hektarów. Ale to już będzie siewnik na lata. Ja usługowo to nie wiem, czy będę chodził. Czy ktoś będzie chciał, to tak, zobaczymy. No pewnie będę. Ale dobra, mniejsza z tym. Wchodzimy tutaj, wam pokażę, jak to się prezentuje. Więcej powiem przy siewie, po prostu wam pokażę. Wejdę tutaj w pracę. Tutaj mamy już komunikat, że siewnik pusty. Tam mamy czujniki w środku. Także tak to wygląda. A jeszcze zapomniałem wspomnieć, mamy tutaj 24 redlice. I tak, mamy tutaj również możliwość siania połową siewnika. Tutaj ustawiamy na sterowniku, no tutaj na wyświetlaczu akurat. I wychodzimy tam z tyłu, rozłączamy takie sprzęgiełko, które tam mieści się w połowie aparatów wysiewających. Tutaj właśnie mamy do ścieżek, teraz mam wyłączone, no bo tutaj sieję trawę. Tutaj zobaczcie, szerokość opryskiwacza 21, szerokość robocza 3 metry i tak dalej. To właśnie nie mogłem tego zmienić. Musiałem tutaj ze sterownika. Sterownik też już ten większy, który jest też w opryskiwaczach stosowany. CCI 50. No tutaj do próby kręconej, ale tego można w zasadzie nie używać. Tutaj będziemy mogli wpisywać te wartości, no ale to się raczej nie będę w to bawił. Będę robił na bez wpisywania. Tutaj mamy tu diagnostykę, to już nie będę wchodził. Także tak to się prezentuje. Teraz <laughs> wyłączę tylko ścieżki, żeby było tak jak było. O, zobaczcie. Ale to już więcej opowiem wam przy sianiu, jak tu ze ścieżkami sprawa wygląda. Także tyle, no ja będę jeszcze wam jeden przejazd tutaj nagram, jak to wygląda, a więcej już vlogów będzie z siania, z tego siewnika. Dobra, kamera na głowie. Zestaw już będzie gotowy, bo to wiadomo, zaraz zaczną się te kukurydze, ja będę tam woził. Pewnie w firmie znowu. Będzie mało czasu. Teraz już siewnik gotowy na siewy, uruchomiony, ja już podszkolony. Wałek mamy na 1000. Tam zalecali mi robić gdzieś tak 600. Jak większe grudy, no to wiadomo więcej, tam 800 czy 900.
No i dobra, kawałek przejdę. Tutaj znowu ten komunikat, że pusty siewnik. No bo tym naprawdę bardzo ładnie jest zrobione, ładnie wyrównane. Tutaj mamy słup. A, bo miałem skrzynię automatyczną, dobra. Włączoną. Przejdziemy tak. Dobra. Teraz przejdę w poprzek od słupa pewnie, żeby tu ładnie wyglądało. Tutaj całości pewnie nie będę siał, bo tutaj tak na razie będzie się chodzić, znaczy jeździć po kukurydze. Już niedużo jej zostało, końcówka w zasadzie. I z drugiej strony zrobię tak samo. Dobra, na dziś to tyle. Mówię, dzisiaj tylko taka prezentacja nowego nabytku, długo wyczekiwanego. Także więcej już będzie podczas siania zboża. I co, dzięki za oglądanie. Na razie, cześć.